Kręci? Dobrze.
Tomek, tak.
Ale tak, żebyś mnie tam złapał.
Dzień dobry. Jestem wśród moich najsympatyczniejszych kolegów, Jacka i Mariusza. Zaczynamy wodowanie.
Wodowanie. Dobra, dawaj.
28 spływ.
Ty.
28 spływ kajakowy, wrzesień 2009. Dziękuję.
Dawaj, ale nakręć. Mocno mnie pnij, żebym ja nie zabił.
Uwaga.
No.
Tomek, wyjdź. Tomek, weź, wyjdź, wyjdź, Tomek.
Ale zarył mułem. Dobra, daj mi teraz. Niepotrzebnie ten kamień tu wrzuciłem.
Daj mu, podaj mu to.
Nie ruszaj rękami.
Pozdrawiam serdecznie ze spływu kajakowego Wierzyca 2009, 13 listopada. Jestem instruktorem dzisiejszej wyprawy kajakowej.
Weź tu do przodu, na tą przeszkodę ładną.
Dziękuję.
A weź teraz zdjęcie mi cyknij jeszcze. Przełącz na zdjęcie, Mariusz.
A z przodu <laughs> przede mną jest mój uczeń, Jacek.
Szybko, weź mi zdjęcie zrób.
Jacek,
Mariusz.
który ma problemy
No weź mi ten, przełącz.
z wodowaniem, jak
Słyszysz?
Tak, on się
na razie.
Cofnij teraz, cofnij, żebym miał zdjęcie teraz na tym.
boi się przepłynąć pod tą przeszkodą, dlatego chcę zdjęcie.
Cofnij, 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 cofnij. Cofnij. No, weź przełącz na zdjęcie. No, panie Mariuszu, prosimy o wrażenia ze spływu. Z dotychczasowego etapu. Może coś się spodobało?
Nie ma zasięgu jednak. No panie Jacku, z takimi harpaganami jeszcze nie płynąłem. Niesamowita adrenalina. Tutaj pan Tomek pięknie pracuje z tyłu. Troszeczkę muszę od czasu do czasu poinstruować pana Tomka, ale ogólnie jest okej.
<laughs> Dobrze, tak trzymać. Elegancko. Mi też miło z wami się płynie. Mam nadzieję, że z tą przeszkodą sobie poradzicie. Jak nie, to tutaj wam instruktażu udzielę jeszcze. Ale po co wy to rąbiecie tak w ogóle? Jeśli można spytać, bo będziecie się musieli wytłumaczyć w Wydziale Ochrony Środowiska, w Urzędzie Wojewódzkim.
Ja to muszę robić, daj, daj, daj. Ale kręć tutaj film i zdjęcie mi. O.
Nie można tak bez pozwolenia rąbać drzew. Nie wiem, czy to ważne.
Stój, kurwa.
<laughs> Ale Tomek,
Ale tu spróbuj.
Nie dasz rady, Tomek, tego przeciąć, bo to tak...
kurwa.
To...
Mariusz!
Co?
Ale kawałek tu w tą stronę w prawo weźcie.
Czekaj, poczekaj.
Przesuń dziób w prawo, odepnij się od dna.
Dziób przekręć całkowicie.
I on przepłynie przecież przez to.
Przekręć dziób. W prawo odbijaj.
W prawo, o, no przecież kurde.
Stój, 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 kurwa.
A nie dasz rady dziobu jeszcze bardziej na prawo?
Ja pierdolę, poczekaj. Nie. Ty kurwa, dwa... To trzeba myśleć o moim worku, a nie... Dobra, dobra.
Już?
Już.
Tomek, ale chyba przytyło ci się, co? Nie chcesz tego przyznać?
Czekaj, Jacek, dawaj. Do twojego się złapię.
Jacek lepiej poszedł niż my, kurwa.
<laughs> No chyba nie jesteś zdziwiony, nie?
Przytyło się Tomek od ostatniego spływu.
Jacek lepiej poszedł niż my, kurwa. Trzeba myśleć o moim worku, a nie...
<laughs> Co ty, Tomek, co ty robisz?
Weź, weź worek.
Ja tylko aparat, żeby mi nie wpadł, kurwa. Chodź tu pomóż.
Do góry.
Deska mi zleci, dobra. Czapki, kurwa. Ale my dali, kurwa, siary. Ja pierdolę. Wstyd, kurwa.
Coś instruktor nawalił.
Daj do góry, Tomek.
Ej, proponuję go, bo on nabiera wody w ten sposób. Może w drugą stronę go obrócić.
Weź tą, wyjmij tą kamizelkę. I połóż ją na górę.
Ej, a może rufą do nurtu, co?
Drugie ciapki. Ciapek jeszcze nie ma.
Ciapek pewnie nie ma ciapka.
Nie ma? No dobra.
Nie, tak to nie dam rady chyba, wiesz?
Ej, w drugą stronę do nurtu może. Rufą do nurtu go ustawcie.
Ciapek, jest ciapek. Jest ciapek!
Jestem instruktorem dzisiejszej wyprawy kajakowej. Jacek, chodź pomożesz! Jestem instruktorem dzisiejszej wyprawy kajakowej. Jacek, chodź pomożesz! Czapki, kurwa. Ale my dali, kurwa, siary. Ja pierdolę. Czapki, ciapek jeszcze nie ma.
Ciapek pewnie nie ma ciapka.
Nie ma?
Kurwa. Dawaj, no teraz musimy go obrócić, ty.
No.
Musimy go obrócić.
Ale jakbyście to odjebali? O, siekierka jest, całe szczęście.
Dawaj.
Teraz do mnie, Tomek, do mnie go.
O, dobra. No.
Musimy go obrócić, wodę wylać.
Dawaj.
Żeby on nam ci nie wjebał znowu, wiesz, bo
Ale wodę te...
tą stronę musimy wylewać, tą stronę.
Dawaj. No. Dawaj. Dawaj, no. Czapki, kurwa.
Tylko do góry.
Ale my dali, kurwa, siary. Ja pierdolę. Nie czapki, czapek jest nie
Ciapek pewnie nie ma ciapka.
Nie ma? Jacek, chodź pomożesz!
Jest ciapek!
Ale chrzest jest zaliczony i to jest najważniejsze. O, i teraz na płyciźnie.
A dlatego, bo dzisiaj 13.
<laughs> To tylko dlatego.
Patrz, to taka woda, żeby tutaj się wjebać. Dawaj go.
Jacek, no wiesz, no, kurwa, poczekaj.
Wracamy, to idź tam.
To mi kurwa nogi chce.
Tylko Asi ani mrumru. <laughs>
Ona by się o to kurwa o tym dowiedziała, to ona by nie chciała mnie znać w ogóle.
Tylko Asi ani mrumru. <laughs>
Ona by się o to kurwa o tym dowiedziała, to ona by nie chciała mnie znać w ogóle. Jestem instruktorem dzisiejszej wyprawy kajakowej.
Na płyciźnie.
A dlatego, bo dzisiaj 13. Jacek lepiej poszedł niż my, kurwa. Trzeba myśleć o moim worku, a nie...
Teraz na płyciźnie.
A dlatego, bo dzisiaj 13.